Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy istnieją ludzie, którzy nigdy nie doświadczyli śmierci? To nie jest fikcja, to biblijna rzeczywistość. Witajcie w fascynującym świecie tajemnic Pisma Świętego. Dzisiaj odkryjemy niezwykłe historie trzech mężczyzn, którzy według Biblii nigdy nie umarli. Czy to możliwe? Jak to się stało? I co to oznacza dla nas? Przygotujcie się na podróż, która zakwestionuje wszystko, co myśleliście, że wiecie o życiu i śmierci, od starożytnych proroków po tajemnicze postaci. Te historie zmienią wasze postrzeganie biblijnych cudów. Jesteście gotowi na odkrycie prawdy, która wprawiła w osłupienie nawet największych uczonych. Rozpocznijmy naszą fascynującą podróż od pierwszego z trzech niezwykłych mężczyzn, którzy według Biblii nigdy nie zaznali śmierci. Mowa o Henochu, tajemniczej postaci ze Starego Testamentu. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wyglądałoby życie człowieka, który chodziłby z Bogiem tak blisko, że zostałby zabrany do nieba bez doświadczenia śmierci? Henoch żył w czasach przed potopem, w epoce, gdy ludzie żyli setki lat. Był siódmym potomkiem Adama w linii Seta. Księga Rodzaju mówi nam, że Henoch żył 365 lat. To może wydawać się długo, ale w porównaniu z innymi postaciami z jego czasów, jak na przykład jego ojciec Jared, który żył 962 lata, życie Henocha było stosunkowo krótkie, co sprawiło, że Henoch był tak wyjątkowy. Biblia opisuje go jako człowieka, który chodził z Bogiem. To niezwykłe sformułowanie pojawia się w Piśmie Świętym tylko w odniesieniu do Henocha i Noego. Wyobraźcie sobie taką bliskość z Bogiem, że wasze codzienne życie staje się nieustannym dialogiem ze Stwórcą, jakby to wpłynęło na wasze decyzje, wasze relacje, waszą perspektywę. Henoch żył w czasach, gdy ludzkość zaczęła się oddalać od Boga, był świadkiem narastającej niegodziwości, która ostatecznie doprowadziła do potopu. Mimo to pozostał wierny Bogu. Czy potraficie sobie wyobrazić siłę charakteru potrzebną do zachowania wiary w czasach powszechnego odstępstwa? Księga Rodzaju mówi nam, że Henoch chodził z Bogiem, a potem nie było go, bo zabrał go Bóg. To jedno zdanie kryje w sobie ogromną tajemnicę. Co dokładnie oznacza, że Bóg zabrał Henocha? Czy został on fizycznie przeniesiony do nieba? Czy doświadczył jakiejś formy transformacji? List do Hebrajczyków rzuca więcej światła na tę zagadkę, mówiąc: przez wiarę Henoch został przeniesiony, aby nie oglądał śmierci i nie znaleziono go, ponieważ Bóg go zabrał. To sugeruje, że Henoch nie tylko uniknął śmierci, ale został zabrany do obecności Boga w sposób, który wykracza poza nasze ziemskie rozumienie.
Zastanówmy się przez chwilę, co to musi oznaczać. Wyobraźcie sobie, że jednego dnia idziecie ulicą, rozmawiając z Bogiem jak z najbliższym przyjacielem, a następnego momentu znajdujecie się w Jego bezpośredniej obecności z pominięciem procesu umierania. To doświadczenie wykracza poza granice naszego pojmowania. Historia Henocha stawia przed nami fascynujące pytania. Jak blisko możemy chodzić z Bogiem w naszym codziennym życiu? Czy jesteśmy gotowi na taką intymną relację ze Stwórcą? Co by się stało, gdybyśmy, podobnie jak Henoch, każdego dnia żyli w świadomości Bożej obecności? Ale historia Henocha to nie tylko opowieść o niezwykłym końcu jego ziemskiego życia. Tradycja żydowska i niektóre pozabiblijne teksty przypisują Henochowi rolę proroka i nauczyciela sprawiedliwości. Mówi się, że otrzymał on boskie objawienia i przekazał je ludziom. Czy możliwe, że jego niezwykłe odejście było częścią większego planu, aby pokazać ludzkości możliwość życia wiecznego w bliskości z Bogiem? Co ciekawe, Henoch pojawia się również w Nowym Testamencie, w liście Judy, gdzie jest opisany jako prorok, który ostrzegał przed sądem Bożym. To sugeruje, że jego wpływ sięga daleko poza jego własne czasy, aż do ery apostolskiej i być może nawet do naszych czasów. Historia Henocha inspiruje nas do zastanowienia się nad naszym własnym życiem duchowym. Czy staramy się chodzić z Bogiem w naszej codzienności? Jak moglibyśmy rozwijać taką bliskość z Bogiem, jaką miał Henoch? Czy jesteśmy gotowi na radykalną transformację, jaką może przynieść prawdziwa bliskość z Bogiem? Pamiętajcie, że historia Henocha to nie tylko opowieść o przeszłości, to zaproszenie do głębszego życia duchowego, do poszukiwania Boga z całego serca. Kto wie, może i nas czeka niezwykłe doświadczenie Bożej obecności. A teraz, gdy poznaliśmy fascynującą historię Henocha, pierwszego z trzech mężczyzn, którzy nigdy nie umarli, zastanówmy się, co może nas czekać dalej. Kim był drugi z tych niezwykłych ludzi? Jakie tajemnice kryje jego historia? Czy jego doświadczenie było podobne do Henocha, czy może zupełnie inne? Przygotujcie się na kolejną, fascynującą opowieść, która może zmienić wasze spojrzenie na życie, śmierć i wieczność. Przenieśmy się teraz w czasie o kilkaset lat do przodu od czasów Henocha, do epoki, która na zawsze zmieniła bieg historii Izraela. Oto stajemy twarzą w twarz z drugim z naszych niezwykłych bohaterów, prorokiem Eliaszem. Czy zastanawialiście się kiedyś, jakby to było zobaczyć rydwan ognia zstępujący z nieba? Eliasz pojawił się na scenie historii Izraela w czasach głębokiego kryzysu duchowego.
Królestwo zostało podzielone, a król Achab wraz ze swoją żoną Jezebel wprowadzili kult Baala, odwracając serca ludzi od prawdziwego Boga. W tym trudnym okresie Eliasz stanął jako niezłomny obrońca wiary w Jahwe. Historia Eliasza jest pełna dramatycznych wydarzeń i niezwykłych cudów. Przypomnijmy sobie scenę na górze Karmel, gdzie Eliasz stanął przeciwko 450 prorokom Baala. Czy potraficie wyobrazić sobie odwagę potrzebną do tego, by stanąć samemu przeciwko tak licznej opozycji? Eliasz nie tylko stawił im czoła, ale także w spektakularny sposób udowodnił moc Boga Izraela, sprowadzając ogień z nieba, który pochłonął ofiarę i ołtarz. Ale życie Eliasza nie było pasmem nieustannych zwycięstw. Po triumfie na Karmelu prorok doświadczył głębokiego zwątpienia i strachu. Uciekając przed gniewem Jezebel, Eliasz dotarł na pustynię, gdzie prosił Boga o śmierć. Czy nie jest to zadziwiające, że człowiek, który widział tak wielkie cuda, mógł popaść w taką rozpacz? Ta historia przypomina nam, że nawet najwięksi bohaterowie wiary mieli swoje momenty słabości. To właśnie w tym momencie słabości Bóg objawił się Eliaszowi w sposób, który na zawsze zmienił jego perspektywę. Na górze Horeb Bóg przemówił do Eliasza nie w potężnym wietrze, nie w trzęsieniu ziemi, ani nie w ogniu, ale w szmerze łagodnego powiewu. Ta scena uczy nas, że Bóg często przemawia do nas w ciszy i spokoju, a nie zawsze w spektakularnych wydarzeniach, ale najbardziej niezwykłe w historii Eliasza jest jego odejście z tego świata. Druga Księga Królewska opisuje, jak Eliasz został zabrany do nieba w wichrze, na ognistym rydwanie, z ognistymi końmi. Wyobraźcie sobie tę scenę. Prorok idzie ze swoim uczniem Elizeuszem, gdy nagle pojawia się niebiański pojazd i unosi Eliasza wprost do nieba. Co ciekawe, Eliasz nie zniknął całkowicie z historii biblijnej po tym wydarzeniu. W Nowym Testamencie widzimy go wraz z Mojżeszem na górze Przemienienia, rozmawiającego z Jezusem. To sugeruje, że Eliasz nadal odgrywa ważną rolę w Bożym planie, nawet po swoim niezwykłym odejściu z ziemi. Historia Eliasza stawia przed nami fascynujące pytania, czy jego niezwykłe odejście było nagrodą za jego wierność. A może było to przygotowanie do jakiejś przyszłej misji? Niektórzy interpretują pojawienie się Eliasza na górze Przemienienia jako znak, że może on odegrać rolę w wydarzeniach końca czasów. Zastanówmy się, jakie lekcje możemy wyciągnąć z życia Eliasza. Jego historia uczy nas o odwadze w obliczu przeciwności, o wytrwałości w wierze, ale także o ludzkich słabościach i o tym, jak Bóg może nas podnieść w naszych najciemniejszych momentach.
Czy w naszym życiu mamy odwagę, by stanąć w obronie prawdy, nawet gdy wydaje się, że jesteśmy sami? Historia Eliasza przypomina nam również o potędze modlitwy. List Jakuba mówi nam, że Eliasz był człowiekiem podobnym do nas, a jednak jego modlitwy miały moc zamykania i otwierania niebios. Czy wierzymy, że nasze modlitwy mogą mieć taką moc? Jak moglibyśmy rozwijać taką wiarę i bliskość z Bogiem w naszym codziennym życiu? Niezwykłe odejście Eliasza z tego świata przypomina nam, że śmierć nie musi być końcem. Dla tych, którzy wiernie służą Bogu, może to być po prostu przejście do innego wymiaru istnienia, bliżej Bożej obecności. Czy ta perspektywa zmienia nasze podejście do życia i śmierci? A teraz, gdy poznaliśmy historię Eliasza, drugiego z trzech mężczyzn, którzy nigdy nie umarli, nasza ciekawość rośnie, kim jest trzeci i ostatni z tych niezwykłych postaci? Czy jego historia będzie równie fascynująca jak historie Henocha i Eliasza? Czy łączy ich coś więcej niż tylko uniknięcie śmierci? Przygotujcie się na ostatnią część naszej niezwykłej podróży przez biblijne tajemnice. Historia, którą za chwilę poznamy, może zmienić wasze spojrzenie na życie, śmierć i na to, co nas czeka po drugiej stronie. Czy jesteście gotowi na ostatnie odkrycie? Dotarliśmy do ostatniej części naszej fascynującej podróży przez biblijne tajemnice po poznaniu historii Henocha i Eliasza. Czas na trzeciego i ostatniego z mężczyzn, którzy według Biblii nigdy nie zaznali śmierci. Czy jesteście gotowi na spotkanie z postacią, która łączy w sobie Stary i Nowy Testament? Oto przed nami staje tajemniczy Melchizedek. Melchizedek pojawia się w Biblii jak błysk światła. Krótko, ale intensywnie, pozostawiając po sobie więcej pytań niż odpowiedzi. Jego historia jest tak niezwykła, że przez wieki fascynowała teologów, mistyków i zwykłych wiernych. Czy zastanawialiście się kiedyś, kim mógł być człowiek, którego kapłaństwo przewyższało nawet kapłaństwo Aarona? Pierwsze spotkanie z Melchizedekiem mamy w Księdze Rodzaju, w rozdziale 14. Abraham, wówczas jeszcze znany jako Abram, wraca z udanej wyprawy wojennej, w której uratował swojego bratanka Lota i właśnie wtedy, niemal znikąd, pojawia się Melchizedek, król Szalemu i kapłan Boga Najwyższego. Wyobraźcie sobie tę scenę. Zmęczony walką Abraham spotyka tajemniczego króla kapłana, który błogosławi go w imię Boga Najwyższego i ofiarowuje chleb i wino. Czy nie przypomina wam to czegoś?
Tak, to niemal prorocza zapowiedź ostatniej wieczerzy. Abraham, w geście uznania autorytetu Melchizedeka, oddaje mu dziesięcinę ze wszystkiego. Ale kim właściwie był Melchizedek? Jego imię oznacza Król Sprawiedliwości, a tytuł Król Szalemu można przetłumaczyć jako Król Pokoju. Już samo to sprawia, że jawi się on jako postać niezwykła i pełna symboliki. Co ciekawe, Melchizedek pojawia się w Biblii jeszcze dwukrotnie i za każdym razem jego obecność jest równie tajemnicza i znacząca. W Psalmie 110 czytamy proroctwo o przyszłym Mesjaszu. Tyś kapłanem na wieki na wzór Melchizedeka. Te słowa nabierają nowego znaczenia w świetle Nowego Testamentu. List do Hebrajczyków poświęca Melchizedekowi cały rozdział, porównując jego kapłaństwo do kapłaństwa Chrystusa. Autor listu pisze o Melchizedeku jako o kimś bez ojca, bez matki, bez rodowodu, nie mającym ani początku dni, ani końca życia, upodobnionym do Syna Bożego, pozostaje kapłanem na zawsze. Czy potraficie sobie wyobrazić osobę bez początku i końca, bez rodziców, bez genealogii? To opis, który wykracza poza nasze ludzkie rozumienie. Niektórzy interpretują te słowa dosłownie, widząc w Melchizedeku istotę ponadczasową, może nawet przedludzkie wcielenie Chrystusa. Inni uważają, że jest to metafora podkreślająca wyjątkowość jego kapłaństwa. Niezależnie od interpretacji, jedno jest pewne. Melchizedek stanowi wyjątkowy most między Starym a Nowym Testamentem, jego pojawienie się w historii Abrahama, a następnie w proroctwie o Mesjaszu, wreszcie w teologii Nowego Testamentu tworzy fascynującą nić łączącą całą historię zbawienia. Ale dlaczego Melchizedek jest uważany za jednego z tych, którzy nigdy nie umarli? To wynika z interpretacji słów z listu do Hebrajczyków, które sugerują, że nie miał on ani początku dni, ani końca życia. Czy oznacza to, że Melchizedek wciąż żyje? A może jego kapłaństwo trwa wiecznie w sensie duchowym? Ta tajemnica Melchizedeka stawia przed nami fascynujące pytania, czy możliwe jest, aby istniała postać, która przekracza granice czasu i przestrzeni, łącząc w sobie rolę króla, kapłana i proroka? Jak jego historia wpływa na nasze rozumienie kapłaństwa Chrystusa?
Zastanówmy się, jakie lekcje możemy wyciągnąć z historii Melchizedeka. Jego postać uczy nas o uniwersalności Bożego planu zbawienia, który przekracza granice czasu i kultur. Pokazuje nam także, że w Bożym planie nie ma przypadków. Każde spotkanie, każde wydarzenie może mieć głębokie duchowe znaczenie. Historia Melchizedeka zachęca nas do głębszego studiowania Pisma Świętego. Pokazuje, jak pozornie mało znaczące fragmenty Starego Testamentu mogą nabrać ogromnego znaczenia w świetle Nowego Testamentu. Czy nie powinno to inspirować nas do bardziej wnikliwego czytania Biblii? A teraz, gdy poznaliśmy historię wszystkich trzech mężczyzn, którzy według Biblii nigdy nie umarli, Henocha, Eliasza i Melchizedeka, zastanówmy się, co łączy te postaci. Każdy z nich w wyjątkowy sposób doświadczył Bożej obecności i każdy został w pewien sposób zabrany poza granice zwykłego ludzkiego doświadczenia. Czy te historie nie skłaniają nas do refleksji nad naturą życia i śmierci, nad tym, co oznacza prawdziwe życie w Bożej obecności? Może śmierć nie jest końcem, a jedynie przejściem do innego wymiaru istnienia? Gdy zbliżamy się do końca naszej podróży przez te biblijne tajemnice, zachęcam was do zastanowienia się, jak te historie mogą wpłynąć na wasze życie. Czy zmieniają one wasze postrzeganie życia, śmierci i wieczności? Jak możemy żyć w taki sposób, aby, podobnie jak ci trzej mężczyźni, pozostawić trwały ślad w historii zbawienia? Przygotujcie się na podsumowanie, które połączy wszystkie te niezwykłe historie w jedną inspirującą całość. Co te trzy postaci mówią nam o Bożym planie dla ludzkości? Jakie wnioski możemy wyciągnąć dla naszego życia duchowego? Zostańcie z nami, bo najlepsze dopiero przed nami. Drodzy widzowie, dotarliśmy do końca naszej fascynującej podróży przez biblijne tajemnice Henoch, Eliasz i Melchizedek. Trzej niezwykli mężczyźni, którzy według Pisma Świętego nigdy nie zaznali śmierci. Ich historie uczą nas o niezwykłej bliskości z Bogiem, odwadze w obliczu przeciwności i tajemnicach, które wykraczają poza nasze ziemskie rozumienie. Czy te opowieści zmieniły wasze spojrzenie na życie i śmierć? Jak możemy zastosować te lekcje w naszym codziennym życiu? Zapraszam was do podzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Wasze refleksje mogą zainspirować innych. Jeśli to nagranie poruszyło wasze serca i umysły, nie zapomnijcie kliknąć lubię to i podzielić się nim z przyjaciółmi, a jeśli chcecie więcej takich fascynujących historii biblijnych, koniecznie subskrybujcie nasz kanał i włączcie powiadomienia. Pamiętajcie, że razem odkrywamy tajemnice wiary.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku, gdzie czekają na nas nowe, ekscytujące biblijne zagadki.